Opowiadanie dwudzieste. Chodzenie po dachach. Chodzenie po dachach. Odważny to nie ten, kto się nie boi, powiedzenie ludowe. Podczas mojego dzieciństwa i wieku nastolatka był pewien okres czasu, że wspólnie z kolegami z podwórka mieliśmy taką zajawkę, że chodziliśmy po dachach budynków. Wchodziło się na dachy bloków mieszkalnych, żłobka, przedszkola, szkoły, śmietnika, sklepu, biblioteki, tartaku, zakładu, który produkował cukierki, jeszcze niewybudowanego bloku na osiedlu obok. Jeśli był budynek i miał piorunochron lub rynnę, to trzeba było na niego wejść. Cel takiego wchodzenia był przeróżny. Na niektórych się ganialiśmy jak śmietnik, szkoła, przedszkole czy żłobek, a inne wchodziliśmy dla rozrywki, żeby tylko wejść z ciekawości. Na jeszcze inne czasami wpadała podczas gry piłka. Czasami, żeby sprawdzić, kto się dyga lub boi, wchodziliśmy na wysokie pobliskie budynki jak szkoła czy blok mieszkalny, żeby udowodnić kolegom swoją odwagę, podchodziliśmy do krawędzi dachu, patrząc w dół udawaliśmy, że nie boimy się wysokości. Pomysł z perspektywy czasu patrząc ryzykowny, nie do końca przemyślany. Nie wszyscy na podwórku chcieli podejmować to ryzyko wchodzenia na zadaszenia i podczas gdy grupa odważniaków realizowała swój cel, reszta najczęściej zostawała na ziemi i obserwowała. Samo wchodzenie odbywało się w różny sposób. Gdy już weszliśmy na pokrycie budynku, to odbywały się tam wygłupy, gry i zabawy. Na niektóre budynki wchodziliśmy rozrabiać jak zrzucanie ze świeżo wybudowanych bloków różnych przedmiotów typu cegły, beczki, deski i tym podobne. Na inne w celach poznawczych, na przykład sprawdzać swoją odwagę. Wchodzenie na budynki bloków mieszkalnych pomimo włazów w klatkach nie było takie łatwe. Tylko niektóre klatki schodowe miały wejścia na dach i to nie wszystkie dało się otworzyć. Pewnego razu weszliśmy na dach bloku i za nami ktoś zamknął na włas na kłódkę. Zostaliśmy uwięzieni na dachu budynku. Był to wieczór i byliśmy strasznie przestraszeni, mając w perspektywie spędzenie nocy na dachu. Strach ma wielkie oczy, powiedzenie ludowe. Na szczęście na ten dach prowadziły jeszcze inne wejścia z sąsiednich klatek i jedno z nich było otwarte. Mieliśmy wtedy fart, bo pewnego razu kolega został uwięziony na dachu budynku i krzyczał z góry do przechodniów, żeby mu ktoś pomógł. Dopiero po kilku godzinach udzielono mu pomocy. Poza blokowiskami podczas wycieczek i wypraw zdobywaliśmy stropy innych budynków. Podczas jednej z wyprawy do fabryki cukierków i bieganiu po pokryciach budynków hol. Kolega schodząc z zadaszenia po piorunochronie zerwał go i spadł na ziemię z wysokości kilku metrów. Spadający drut piorunochronu przewrócił poustawiane obok budynku szyby, które się potłukły i narobiły tyle hałasu, że musieliśmy szybko uciekać. Zerwał na nogi pracowników zakładu stróża i pilnujące fabryki psy. Pracownicy podbiegli do okien patrząc, co się dzieje. Zza budynku dochodziło szczekanie psów, a z daleka kuśtykał w naszą stronę jakiś facet z kijem. Rzuciliśmy się do ucieczki, zaczęliśmy skakać z dachu na ziemię i zbiegać szybko po oknach w ścianie.
Każdy uciekał jak mógł najszybciej. Udało nam się wtedy uniknąć złapania przez stróża i kontaktu z psami. Ciekawym miejscem naszych zabaw parkurowych na blokowisku były małe daszki przed klatkami wykorzystywane przez nas na różne sposoby. Jednym z nich były skoki z daszku podczas kto dalej albo sytuacyjne skoki podczas gier i zabaw. Daszek zamocowany był nad drzwiami wejściowymi do klatek schodowych bloków na wysokości jakieś trzy metry nad ziemią. Skakaliśmy z niego na zazwyczaj na trawę, ale zdarzało się, że ktoś nie przycelował i lądował na asfalcie, a to nie było już takie przyjemne. Skoki z daszku przed klatką polegały na oddaniu jak najdłuższego skoku w określony sposób. Kto poleci dalej wybijając się z wykroku albo ze złączonych nóg z jednej nogi, tyłem, przodem. Rodzajów było tyle co pomysłów. Lądowanie przeważnie odbywało się na trawie i to było w miarę bezpieczne, bo było to miękkie podłoże i spadając w odpowiedni sposób zazwyczaj nic się nie działo. Gorzej było, gdy ktoś nie wycelował z lądowaniem na trawnik i poleciał na asfalt. Lądowanie na takim podłożu bolało i kończyło się często kontuzjami, stłuczeniami, zwichnięciami czy złamaniem. Poza lądowaniem na podłoży bardzo ważny był sposób lądowania, przekonał się o tym mój kolega, który pewnego razu na początku wakacji założył się, że skoczy z daszku na trawę, ale skok miał być napięty. Skoczył, skutkiem tego obie nogi przez wakacje miał w gipsie. Głupich nie sieją, psami się rodzą, powiedzenie ludowe. Ja raz podczas skoków z garażów zwichnąłem sobie staw skokowy i nadgarstek. Podczas naszych zabaw skocznościowych często dochodziło do mniejszych i większych urazów i kontuzji. Najczęściej podczas zeskakiwania. Ilość blizn i urazów świadczyła o męskości i odwadze. Chodzenie po dachach budynków nie było nam obce. Był to element naszych gier i zabaw podwórkowych. Podczas zabawy w ganianego wchodziliśmy na budynki żłobka, przedszkola, pawilonów sklepowych. Podczas zabawy w syfa biegaliśmy po dachach garaży. Jak wpadała nam piłka, to musieliśmy wchodzić na zadaszenie szkoły czy żłobka. A dla fanów wspinaliśmy się na przeróżne konstrukcje. Kiedyś w dalszej okolicy była skocznia narciarska i podczas wyprawy rowerowej ktoś zapodał temat, żebyśmy na nią weszli. Długo nas nie trzeba było namawiać, weszliśmy na samą górę tej skoczni na taki daszek, my mówiliśmy taras widokowy. Na osiedlu i w okolicy podwórka nie było dachu, na który byśmy nie weszli.